Dzień dobry. Dzisiaj na śniadanie pasta z kurczaka z jajkiem i z korniszonem. Jajka jemy pod różnymi postaciami, w wielu kombinacjach. Jest doskonała na kanapki, super na śniadanie. Dzieciaki ją uwielbiają. Myślę, że to znakomita alternatywa jajecznicy czy jaj gotowanych na y, twardo do chleba. Y, mamy tutaj dzisiaj jajka na twardo, już sobie przygotowałam. Y, pierś z kurczaka. Oczywiście czasami możemy nawet wy-, y, skorzystać z kurczaka, którego mieliśmy w rosole. Do tego e, trzy ogórki korniszone i jedna czerwona cebulka, oczywiście chlebek i nasze przyprawy, a jest to y, jogurt naturalny, majonezu troszeczkę, sól i pieprz. Także wszystko kroimy sobie e, w kosteczkę. Jedną można, ogórki można drobniej, jajka trochę bardziej, bo one i tak się nam troszeczkę rozwalą. Taką właśnie pastę bardzo dobrze jest zrobić sobie wieczorem i wtedy na drugi dzień mieć śniadanie w mgnieniu oka. Wrzucimy jajeczka do tego. Teraz dodamy sobie odciśnięty. Może ja sobie pomogę troszeczkę ręką, żeby nie było tego soku. Nie, już wszystko odleciało, więc przerzucimy. Jak ktoś lubi bardzo korniszony, można dać więcej, ale myślę, że na tą pastę wystarczy. Naszą cebulkę. Do tego koperek posiekany, majonez, jedna duża łyżka i pół powinna być i łyżka jogurtu, to nam będzie potrzebne, i pieprzu, jak kto lubi, i soli. Można zawsze dosolić. I wymieszamy. Aby Twój początek dnia był najlepszy, zacznij go od pełnowartościowego śniadania. A jajka są w sam raz do chlebka idealnie. Tak wygląda nasza pasta gotowa. Tak więc e, jeżeli lubimy kanapki, jeśli lubicie kanapki, to oczywiście do tego nasz chlebek staropolski żytni.
Myślę, że ogólnie takie e, pasty jajeczne to absolutna klasyka wśród domowych smarowideł. Tym razem oczywiście bez masła. Muszę sobie pomóc trochę <laughs> ręką. Oczywiście damy sobie jakąś sałatkę fajną. O tak. I następna kanapeczka. Jest bardzo fajna, bo nie jest sucha, jest naprawdę e, fajna kanapka na śniadanie. Warto przygotować. Smacznego!